Dobry dzień. Ja wybrałem się dzisiaj do Meru, żeby spotkać się z Ewą, którą poznałem trzy lata temu w Shalom Home. Ona wtedy zaczynała swoją pracę tam z dzieciakami. Ja akurat też wtedy przyjechałem, no i bardzo się jakoś zaprzyjaźniliśmy, więc jadę ją teraz odwiedzić, bo dowiedziała się, że jestem. Ale oczywiście jadę z przygodami. Wydostałem się z Shalom, udało się, złapałem motor, e, złapałem nawet matatu, czyli takiego busika do Nkubu, e, bo tutaj miałem przesiadkę w Nkubu, no ale w matatu zabrakło paliwa, więc e, matatu troszkę wróciło sobie z górki na stację jakieś trzy kilometry, żeby zatankować i straciliśmy jakieś dwadzieścia minut, czyli tyle, ile się jedzie z Mitungu do Nkubu. A teraz zapakowałem się już do kolejnego matatu i jadę do Meru. Meru, czyli stolica plemienna. Plemię Meru, Meru Town, czyli miasto Meru i język plemienny, czyli Kimeru. Ki, czyli język. Chyba to jakoś tak tłumaczą, bo e, Kiswahili to jest nasze Swahili, a e, ja też mówię, że mówią w Ki-English, czyli taki angielski, afrykański, kenijski. O. E, co jeszcze ciekawe, to dzisiaj e, doją równo tutaj, jeżeli chodzi o ceny, ponieważ e, mają tak zwany midterm, czyli taką przerwę w środku semestru i wielu studentów, wielu licealistów jedzie do domu, więc jest bardzo duży popyt na e, komunikację tutejszą, więc oczywiście ceny od razu cztery razy w górę. Witamy w Kenii. Z Meru będę wam jeszcze pokazywał, co się dzieje, pokażę wam Ewę Stellę i to tyle. Właśnie minęliśmy równik. No to jestem w Meru, co prawda nawet na za, nie za bardzo wiem gdzie, dlatego że układ drogowy się trochę tu pozmieniał. Jakimiś nowymi drogami się tu dojeżdżało. Wysiadłem, bo oczywiście trochę korka było. Chyba mniej więcej wiem, gdzie jestem. Okej, a wy zobaczcie. Zobaczcie Meru.
No to słuchajcie, za cztery zeta nakupiłem sobie kiść bananków i to takich bardzo dobrych bananków. Sweet banany. Najlepsze na świecie. No dobrze, to tak jak zapowiadałem, przyjechałem do Meru spotkać się z Ewą. Ewę poznałem trzy lata temu w Shalom, tak. This is Ewa. So, Ewa w Shalom była pracownikiem socjalnym, ale dzięki dziewczynom z Polski, dzięki Ewie, innej Ewie, zaczęła studiować zarządzanie projektami, taki bardzo poważny kierunek, więc Ewa teraz studiuje. No i mam nadzieję, że też wróci do dzieciaków, do Shalom, bo jest w nich zakochana. Are you loving in children in Shalom?
Very much.
<laughs> Very much, yeah. Tak,
They are so close to my heart.
tak, są bardzo bliskie jej sercu. Tak jak wam mówiłem, tam pracują ludzie, którzy są bardzo oddani tym dzieciakom. Ewa jest właśnie takim człowiekiem. Więc my troszkę spacerujemy, chociaż deszcz nas zastał w ogóle. Słuchajcie, w lutym w Meru deszcz. Niemożliwe, a jednak. Dobra, to my uciekamy dalej przed deszczem yy, i pozdrawiamy. No dobrze, jeszcze małe zakupy, bo bracia prosili mnie, żeby kupić herbatę, masło i takie tam. E, ale przy okazji od razu wam pokazuję, jak wyglądają supermarkety. Dokładnie tak samo jak u nas. Można kupić wszystko, naprawdę. Jest wszystko, niestety wszystko jest bardzo drogie. E, widziałem żel pod prysznic, którego używam u nas w Polsce. Jest trzy razy droższy, więc import niestety kosztuje.